No bo dlaczego? Tam jest coś o młodziutkich dziewczynach, jakieś panny, jakieś nastolatki. Czemu to ma być strona porno? I dziecko, myślę, mogło, mogłoby wejść. Także mm, no dzieci wcale nie muszą chcieć szukać, by trafić na tego typu treści, by te szkodliwe treści, te szkodliwe treści mogą znaleźć ich. Tu jeszcze w ramach tego, jak to wygląda tak na gruncie polskim, ale większym niż powiedzmy, jak tylko dzieci, co mi tylko dzieci zgłaszają na szkolenie, zamieściłam jeden slajd z badań z dwa tysiące siódmego roku. To były badania przeprowadzone przez firmę Gemius i Fundację Dzieci Niczyje. I tak jak Państwo widzą, siedemdziesiąt jeden procent dzieci między dwunastym a siedemnastym rokiem życia trafiło w sieci w ostatnim roku na materiał o charakterze erotycznym bądź pornograficznym. Co ciekawe, jak były pytane, czy trafiłeś przypadkiem, czy szukałeś, czy byłeś ciekawy i chciałeś znaleźć, ponad połowa powiedziała, że trafiła przypadkiem. Pewnie też, być może, część z nich też szukała, ale że były też sytuacje, kiedy trafili naprawdę przypadkiem na tego typu strony. Też prawie trzydzieści procent dzieci powiedziało, że zetknęło się z materiałami, które nawoływały do przemocy bądź nietolerancji. Pytanie było, czy trafiłeś na tego typu strony. Strony, które były, są postawione, są w sieci tylko i wyłącznie po to, żeby propagować tego typu treści. Prawie trzydzieści procent dzieci powiedziało, że owszem. Pytanie, ile w ogóle trafiło na jakieś elementy przemocowe, chociażby na czatach, można poczytać sobie główne okno, co tam czasami jest wypisywane, to już nie figuruje jako strona, która do tego jest postawiona, a treścią szkodliwą nadal jest. Ta druga część mnie bardzo niepokoiła, bo mm, tych pytań było więcej, ja wyrzuciłam kilka, jeszcze potem o cyberprzemocy będzie kilka statystyk, ale druga część bardzo mnie zasmuciła. Druga część dotyczyła tego, na ile rodzice z tobą rozmawiają na temat internetu. Co czwarte dziecko powiedziało, że rodzice nigdy z nim nie rozmawiają na ten temat, tylko dziewięć procent pozostaje pod stałą opieką. Stała opieka nie na zasadzie, czy, i było to doprecyzowane, czy mama siada z tobą w momencie, kiedy ty naciskasz power w jednostce, mama przesuwa krzesełko i patrzy, śledzi każdy twój krok. Nie, chodziło o takie w miarę regularne zainteresowanie, tylko dziewięć procent. Też mm, całkiem niedawno miałam spotkanie takie duże dla dzieciaków. Miałam trzysta osób między, czwar- między czwartą a szóstą klasą na sali. Zapytałam się, kto z nich ma internet w domu, kto z nich ma komputer. Praktycznie wszystkie podniosły ręce. Które z nich ma komputer u siebie w pokoju, tylko do swojego, do swojej dyspozycji. Ta sama frekwencja. Zapytałam się, a z którym z was rodzice kiedykolwiek rozmawiali, zanim wam dali to do użytkowania? No, tak ze cztery osoby podniosły ręce. Dzieciaki między czwartą a szóstą klasą podstawówki. Kompletnie jakoś tak rodzice zosta- zostawili tę sprawę. Być może z niedoinformowania, z niewiedzy, nie wiem. W ramach tego, co dzieci mogą znaleźć w sieci, co jest szkodliwe, Jak sobie same jeszcze zagrażają, bo o niebezpiecznych kontaktach też powiem więcej. Zamieściłam jedno zdjęcie ze stron, których jest masa w sieci. To jest akurat zdjęcie ze strony, która propaguje zaburzenia odżywiania wśród dzieciaków. Anoreksję, bulimię, wszystkie powiązania tych chorób. Tego jest masa. Można wpisać sobie hasło ProAna w wyszukiwarce, wyskoczy cała litania tego typu stron. Strony bardzo niebezpieczne, bo dzieciaki, każda taka szanująca się strona ma forum, gdzie mogą użytkownicy wrzucać posty, dyskutować, motywować się do tkwienia w chorobie niestety, no i dawać sobie wsparcie w tkwieniu w chorobie, na pewno nie w zdrowieniu. Tego typu stron, mówię, jest dużo, ale są jeszcze strony jak się dobrze pociąć, jak popełnić samobójstwo skutecznie, jak wyhodować dobrze marihuanę, żeby nikt się nie zorientował, jak w domowych warunkach zrobić jakieś narkotyki. I to jest tak po prostu dostępne w sieci. W ramach gier powiedziałam, że powiem chwilę o grach, bo faktycznie na to też myślę warto zwrócić uwagę, jeśli mówimy o dziecku i o bezpieczeństwie jego w sieci. Dzieciaki grają, to też co, mi, co mówiłam Państwu, co mi zgłaszają. Grają w różne gry, bardzo często grają w te gry, które nie są dla nich przeznaczone, dla ich grupy wiekowej. Na podstawie czego nie są przeznaczone? Jest coś takiego jak PEGI, system klasyfikacji gier PEGI, który określa, na ile ta gra konkretna jest bezpieczna dla tej konkretnej grupy wiekowej. PEGI polega na tym, nie wiem, czy Państwo się orientują, zawsze na opakowaniu, jak gra jest pudełkowa, mamy jedno z pięciu bodajże, z pięciu piktogramów, który zawiera liczbę bądź cyfrę, określający minimalny wiek gracza w tę konkretną grę, żeby było dla niego bezpiecznie. I druga grupa piktogramów, pod jakim kątem ta gra nie jest wskazana dla młodszego użytkownika. Tam jest agresja, używki, treści wulgarne i tak dalej. Rodzice pytani, czy rozpoznają, czy to jest dla nich klarowne, przejrzyste tego typu oznakowanie? Tak, praktycznie stuprocentowa frekwencja, tak, przejrzyste. Pytanie, a czy zwraca pan, pani uwagę, jak kupujecie dziecku grę? No tak niekoniecznie. Do... Miałam mocno zdziwioną minę i trochę mnie wmurowało, jak na spotkaniu z rodzicami e, mówiłam o grach, e, mówiłam o PEGI i mówiłam na przykładzie jednej konkretnej gry, która jest niewskazana dla, dla dzieciaków, absolutnie. E, to byli rodzice dzieci ze szkoły podstawowej e, i mówiłam o tej grze. Jeden z, z, ta, z ojców się zgłasza i mówi, a on kupił synowi tę grę. Ja mówię, że ta gra nie jest wskazana, ta gra jest przeznaczona dla osób powyżej osiemnastego roku życia. Yy, miał syna w czwartej klasie podstawówki, co ciekawe. Powiedział, no tak, no ale dzięki temu, że ja kupiłem jemu tę grę, to jeszcze ja sobie pogram. I dlatego taty to był wystarczający argument. Także jak już mówię, rodzice czasami zarzucają, że ktoś zawyża te progi, że bez przesady, że już ta gra nie jest taka niebezpieczna, nie wydaje się, bo tak ładnie wygląda na pudełku, już tam nie ma co popadać w paranoję. Dlatego zamieściłam ten slajd. To jest gra, znaczy zdjęcie z gry, która nazywa się Tibia.
Nie wiem, czy Państwo, a tu część osób mówi, a ja nie grałam w tę grę, nie przyznaję. Ehm, może bałam się, że się wciągnę za bardzo. Mam tendencję do wciągania się w różne kwestie internetowe. Ehm, gra, chciałam pokazać, jak ona wygląda, bo ona tak. To jest gra strategiczna. Obudowuje się tam swoją przestrzeń, można napadać na wrogów i tak dalej, i tak dalej. Jest dużo funkcji, można rozwijać się, rozumiem te poziomy. Rzut jest, jak się gra w grę, to widać coś takiego. Ani to graficznie ładne, ani jakieś takie nieprzykuwające uwagę, ani też realistyczne. Bo czasami pojawia się zarzut, że gra, żeby zaszkodziła, to musi być realistycznie zrobiona, tak, wizualnie. Ta gra nie jest realistyczna. Um, półtorej roku temu do dwóch lat temu w Szczecinie miała miejsce taka sytuacja. Dwóch dwunastoletnich chłopaków w trakcie dnia zajęć szkolnych, tuż po dzwonku między jedną a drugą lekcją, dorwali swoją koleżankę z klasy. Zaczęli coś do niej krzyczeć w języku, którego ona kompletnie nie rozumiała. Po czym co zrobili? No tak brzydko mówiąc, wzięli ją pod pachę, wciągnęli na siłę do toalety, zaryglowali za nią drzwi i uciekli. Um, dziewczynka była przerażona, ale no szybko ją uwolniono, bo to było w szkole w trakcie zajęć, tak jak mówiłam. Szybko też zidentyfikowano tych chłopców, bo to byli koledzy z klasy. I co się okazało? Jak do nich cały zastęp specjalistów się udał nakrzyczeć, co też oni zrobili, to okazało się, że chłopcy tak namiętnie grali w czasie wolnym w tę grę, w Tibie, że im się światy pomieszały. I były z nimi rozmowy prowadzone przez specjalistów. To nie było wcale tak, że oni sobie pomyśleli, słuchaj stary, to my teraz będziemy udawać, że my jesteśmy w Tibii, dopadniemy tę naszą koleżankę, zamkniemy ją i będzie święty spokój z nią. Nie, im naprawdę przeskoczyły światy. Oni w tym konkretnym momencie, kiedy to się działo, byli przekonani, że są postaciami z tej gry, że ona jest ich wrogiem, że to była jedna z funkcji gier, że oni ją tam gdzieś zamknęli i unieruchomili. Język, którego oni używali, to był oczywiście język z gry. Dwóch dwunastolatków. No i tak sobie myślę, ta gra, nie mówię, że nie chcę zniechęcać do tej gry, bo w większości gry, jeśli są dobrze używane, to nie są zagrażające. No ale myślę sobie, na przykładzie tamtego taty, który mi powiedział, że no on kupił tę grę synowi, która jest przeznaczona dla osób powyżej osiemnastego roku życia. To była gra bardzo brutalna, z dużą ilością zabijania krwi, bardzo realistyczna i tak dalej. No i tak się zastanawiałam, a co gdyby tych dwóch dwunastolatków grało akurat w taką grę? Gdzie byłaby ta funkcja, żeby zrobić już taką bardzo krzywdę postaci drugiej w tej grze i by mi się tak światy pomieszały w świecie realnym. To jest oczywiście jakaś moja fantazja i wyobraźnia, ale no w gruncie rzeczy byłam, byłam szczerze naprawdę zaskoczona, jak się dowiedziałam, że z Tibią miała miejsce sytuacja w Szczecinie. Także no jednak bym bardzo brała pod uwagę, w co dzieci grają. Zostawiając kwestię gier pudełkowych, gdzie to oznakowania mamy, warto też myślę zwrócić uwagę na co dzieci, w co dzieciaki w ogóle grają, bo mogą grać online, bo mogą pożyczyć grę od kogoś, bo mogą ściągnąć grę z sieci nielegalnie. Rodzice nawet nie wiedzą, że dzieci ściągają, ściągają tego typu gry. Warto na pewno zwrócić na to uwagę, myślę.